Zrób ze mną ten makijaż kosmetykami za mniej niż 15 zł. Ta baza Alverde kosztuje ogólnie 16 zł, ale ja ostatnio kupiłam ją za 11. Ten podkład AA jest totalnym hitem, on kosztuje 12 zł i właśnie zaczynam swoją czwartą butelkę. Pierwszy raz w życiu miałam tyle pytań o podkład. To jest zdecydowanie najlepszy drogeryjny korektor, ale myślę, że dziewczynom nie muszę przedstawiać Liquid Camouflage od Eveline Cosmetics. Moje najnowsze odkrycie, blush od Essence jest po prostu boski. Nie powiecie mi, że to nie wygląda bosko. Nie mam do polecenia nic kolorującego do brwi, dlatego zrobimy je sobie tylko żelem z Catrice. Robię sobie delikatne smoky kreską z NYXa, którą kupiłam na promocji. Dopiero ogarnęłam się, że tą kredką w sumie mogę zrobić sobie też brwi i obrysować usta, więc tak zrobię. Ja na usta taką pomadkę, ona jest mega stara, więc nie jestem w stanie powiedzieć skąd, ale wydaje mi się, że to właśnie był jakiś Essence. Rzęsy brązowym tuszem z Eveline. Iconic bronzer z Lovely. I jeszcze tak szybko powiem, że ja ten bronzer kupowałam wiele lat temu, jak on, bo teraz kosztuje 20 zł, kiedyś kosztował o wiele mniej. Rozświetlacz od Bell Daisy. Pięknie pachnie. Włosy przebieram się i finito. Nie mam błyszczyka za 15 zł. A nie mam! Koniecznie dajcie znać, jak Wam się podoba. Bye!